Z jednej strony jest mi bardzo przykro, ale chciałbym wam naprawdę powiedzieć, że to jest chyba taki największy datek, jaki jednorazowo miałem okazję sprezentować państwu. I tak naprawdę mam nadzieję, że nie potraktujecie tego również w ten sposób, że tylko dla motocykla, przede wszystkim dla dzieciaków. 7, 1, 2, 6. Czy wy macie komóreczki w studio? To wyciągajcie te komórki, dajcie dobry przykład. No macie te komórki? Zabrali wam?
Znaczy ja może wyjaśnię, może, że w trakcie, Michał na pewno wiesz, w trakcie programu nie można używać telefonu, ale mam nadzieję, że w czasie przerwy nadrobią Państwo to, czego nie możecie zrobić teraz w trakcie programu.
Zabrali wam, ale wy w domach macie komóreczki. Ale jazda. Ale kochani, wysyłajcie, brawo. Jestem jaki jestem, biję rekord. Ja wiem, ile widzów jest przed telewizorami, w związku z czym wiem, że jesteśmy w stanie dołożyć przynajmniej ten 1 000 000 złotych do tego. Bardzo was gorąco proszę, łapcie komórki i tak jak ja dzisiaj do prawie ostatniego podpisywałem płyty, tak wy, bardzo was gorąco proszę, przede wszystkim tam, gdzie byliśmy, Bydgoszcz, Płock, Sosnowiec, całe zresztą Zagłębie i na końcu Piaseczno. Bardzo was proszę, wyciągajcie komóry, dzwońcie, moje rodzinne miasto, wszyscy w ogóle.
Jest niesamowite to, że to, o czym mówi Michał, to nie jest taki pusty apel, dlatego że Państwo już na ten apel przez cały dzień odpowiadają.
Proszę.
Ja jeszcze raz przypomnę, jaka jest różnica między naszym porannym spotkaniem, kiedy byliśmy w centrum telefonicznym ja, potem Michał, to były niecałe 2 miliony złotych w tej chwili, a w tej chwili to jest ponad 5 milionów, jak usłyszałem.
Tak, 1 700 000. Słuchajcie, to jest kupa kasy.
I to jest, co jest, ale przede wszystkim świadczy to o tym, że Państwo odpowiadają na tę akcję i bardzo się z tego cieszę.
To jest kupa kasy.
Proszę Państwa, po krótkiej przerwie wracamy do programu, oczywiście do naszego programu, do Jestem jaki jestem Ring. Będą z nami specjalni goście z Marsa, a właściwie z Łotwy. Bądźcie z nami koniecznie.
Pamiętajcie, że w trakcie przerwy można wysłać jeszcze bardzo dużo SMS-ów. No, wysyłajcie. 7126.
Nieważne gdzie jest, czy w powietrzu, czy pod wodą, w tłumie, czy pod kołdrą, i tak wiesz o nim wszystko. Wyślij SMS pod numer 7922 o treści Jak jestem, a dowiesz się, co porabia, myśli i planuje Michał.
To poczekaj sekundkę, tylko jeszcze wyślę SMS-a do ludzi.
Wspaniała publiczność, naprawdę. Witam po przerwie w programie Jestem jaki jestem Ring. Od jakiegoś czasu Michał zaprasza do programu swoich konkurentów z konkursu Eurowizji. Byli już u nas reprezentanci Cypru, Niemiec, teraz czas na zespół, który w konkursie reprezentuje gospodarzy tegorocznego konkursu. Zespół Fly to nasi goście specjalnie skąd? Z Łotwy. Powitajmy ich brawami, bardzo proszę.
Dobry wieczór, Ryga!
Cześć.
Hello?
Cześć. Hello. Cześć, usiądźcie bardzo proszę.
Hi, hi, hi. Hi. Sit down. Come on.
Będziemy potrzebować tutaj tłumaczenia symultanicznego. W międzyczasie przedstawię naszych gości. To jest Jana Kej, Martin Freiman i Lauris Reinix. Dobra wymowa? Tak się wymawia wasze imiona i nazwiska?
Yeah, I think so. Yeah.
Tak, tak myślę.
Yes. Yes.
Dzień dobry, Poland.
Polska.
Dzień dobry, Polska.
Hello from Mars, czyli powitanie z Marsa, to jest tytuł piosenki, która reprezentuje Łotwę na festiwalu w Rydze, prawda? O czym jest ta piosenka?
Well, mainly the song is about the most popular thing.
Ta piosenka jest głównie o najpopularniejszej rzeczy,
It's about love.
It's about love, relationships and a
mianowicie o miłości, o związkach między ludźmi,
About the
friendship.
o przyjaźni,
day people meet each other and when heaven comes so down to earth that we can get the hellos from Mars.
o spotkaniach, o tym, że właśnie kiedy będziemy lądowali na Ziemi, to uzyskamy pozdrowienia z Marsa.
Mam takie wrażenie i chciałbym się podzielić tym z wami, ze wszystkimi, z Michałem również. Mam wrażenie, że wszystkie te piosenki, które będą w Eurowizji, są dokładnie o tym samym. Mylę się?
I think basically you're very right. Yeah.
Myślę, że masz rację.
Should we sing about gardens and, I don't know, building the houses?
Prawda? Czy powinniśmy śpiewać o ogrodach, czy o budowaniu domów?
But love is the most popular.
Nie, myślę, że miłość to jest to.
Ja mam wrażenie w każdym bądź razie, że was jest dwóch, ty jesteś jedna i wyglądacie jak ich troje.
Really?
Yeah?
Naprawdę?
Tak, i mam nadzieję, że nauczę się, za 2 dni lecę do Rygi, a w zasadzie jutro lecę do Rygi.
Jutro, jutro lecisz. To ja wiem lepiej od ciebie, Michał, że jutro.
I mam nadzieję, że nauczę się tak dobrze powitać polską publiczność, jak wy po polsku, naszą.
Oh, we'll teach you. We'll teach you. Should we teach you
Okej.
Nauczymy cię, jak to
now?
No?
No
brzmi.
No?
koniecznie.
Teraz?
No?
No dawaj.
Okej.
Okay.
<laughs> Dawaj.
Why did you say the why?
Co powiedziałeś? Dawaj?
Dobrze, że nie nauczyłem was innych słów.
Okay, if you are on some Latvian television show, you should say
Okej. Jeżeli jesteś w łotewskim programie telewizyjnym, to powinieneś powiedzieć
Sveiki.
Svejki.
That means hello.
sveiki.
Svejki. Svejki Lotwa.
Yes, sveiki, Latvia.
Latvia.
Yeah, correct, that's right.
Bardzo dobrze, prawidłowo.
Svejki Latvia.
No dobrze, a w takim razie jeśli występujecie w Polsce...
A jak jest w Szczebrzeszynie Chrząszczynie?
Nie, muszę, Michał, muszę ich obronić. Muszę ich obronić.
Dobra, żartowałem.
Zlituj się nad nimi, bardzo cię proszę.
I was a joke.
Słuchajcie, jeśli występujecie w Polsce, mówicie cześć Polsko i możecie to powiedzieć teraz przed waszym występem. Jesteście na ten występ gotowi?
Oh, cześć Polska.
Cześć Polska?
And I also want to say,
Nie?
Bardzo fajnie.
and Hubert, I want,
Tak?
Super.
Jest. Rozumiem, że chcesz coś powiedzieć jeszcze.
yeah.
Tak.
I want to say, I want to take the opportunity and to say hi to one of my friends from Poland.
Chciałbym jeszcze skorzystać z okazji i pozdrowić jedną z przyjaciółkę tutaj moją w Polsce.
She lives in Krakow and her name is Karolina Niedzielska.
Mieszka w Krakowie, nazywa się Karolina Niedzielska.
Hi, Karolina.
Cześć, Karolina.
Vote for Latvia in Eurovision.
Miałeś coś z nią? Miałeś coś z nią? Co was łączyło?
Oh,
Rozumiem, że to po prostu koleżanka z wojska.
translation, translation.
Zapraszam was na dużą scenę, tam będziecie mogli zaśpiewać swoją konkursową piosenkę.
That, okay.
Chodźcie, proszę bardzo. Łotewski.